Dariusz Męczykowski. Oddany sercem Kaszubom i Pomorzu. Od prawie 20 lat w Sejmiku Województwa Pomorskiego. Jego misja? Zrozumienie i rozwiązanie problemów lokalnych. Jednak nie wszystkie problemy można rozwiązać na poziomie sejmiku. Dlatego idzie dalej, do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Rodzina, patriotyzm, szacunek dla ziemi, odnowa duchowa, edukacja, wsparcie dla przedsiębiorców. To są wartości, które Dariusz chce wprowadzić do Senatu. Chce być gwarantem odpowiedzialności za słowa i obietnice. Dariusz Męczykowski, niezależny kandydat do Senatu. Głosujcie dla przyszłości Pomorza i Kaszub.
Od 17 lat jestem radnym Sejmiku Województwa Pomorskiego. Dbam o wasze sprawy. Jako senator zadbam jeszcze bardziej o wasze sprawy. Tu się urodziłem, tu z wami żyję i tu z wami będę rozwiązywał problemy.